Siemanko, jesteście na kanale Droniu_TheDreamer. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wracamy do działania na YouTubie ogólnie. Dzisiaj zrobimy taki trening statyki, tak żeby przetrenować swoje, jakby nie, no może nie wytrzymałość, ale siłę w trzymaniu w, pozy- w konkretnej pozycji. Dzisiaj w planie mam zrobić tak. Młotek przez zamek, czyli trzymamy pozycję z zamkiem tutaj. Dwa. Młotek, ale w pronacji, więc u mnie dużo młotka zawsze jest. Zawsze akcent na ten młotek jest, żeby tutaj był mocny, te uderzenie tutaj było dobre i też trzymanie. Trzecie ćwiczenie to będzie trzymanie centra w bok, yy, od boku, czyli będziemy, trzym-, będziemy koncentrowali się na trzymaniu tym razem wektora bocz-, nacisku bocznego. Będziemy mieli jakoś, nie wiem, mniej więcej na równi z ręką nie będę miał, raczej lekko poniżej, żeby też to biło mnie. Będę miał to w takiej pozycji, nie będę miał to w pozycji hakowej, tylko w takiej, wiecie, tak jak startuję, czyli tak, żeby w takiej pozycji trzymać bok, bo u mnie wiadomo, z tym jest zawsze Lipton. Czwarte ćwiczenie to będzie trzymanie nadgarstka, czyli rączka na paskach i trzymanie chwytu w zgięciu, o tak o, czyli na przykład już zagięliśmy nadgarstek, ile możemy trzymać, tak przykładowo, jeżeli byśmy tak, e, mieli taką sytuację, gdzie będziemy musieli tak walczyć wysokim hakiem. No i ostatnie ćwiczenie najprawdopodobniej, jeżeli też czas e, mi pozwoli, bo to u mnie jest też kwestia sporna, ile to będzie wszystko trwało. E, ten odcinek będzie troszeczkę luźniejszy, więc on może być trochę dłuższy, bo będę dużo się rozgadywał na wiele tematów, bo e, w poprzednim filmem fajnie, fajny dostałem komentarz, żebym poruszył temat na temat rozmiarów dłoni i przedramiona, ogólnie wzrostu, no czy wzrostu nie było, ale ja tak od siebie dodaję. I myślę, że to między przerwami, między, tak między ćwiczeniami czy w przerwach będę to poruszał. No i przy okazji takie swoje tematy będę poruszał, ogólnie jak u mnie to wszystko działa, jak po takim czasie przerwy od YouTube'a u mnie to wszystko wygląda, co jest w mojej, w mojej głowie, jaki mam mindset, co mi się ustawiło. No taki luźniejszy odcinek, więc jeżeli, więc nastawcie się na takie, no takie bardziej słuchanie, ale też, też oglądanie treningu, więc przygotujcie sobie coś tam, nie wiem, do picia, do jedzenia, kto to co lubi. No i powoli zacznijmy. Na, teraz aktualnie jeszcze będę się rozgrzewał z młotkiem przez zamek, także powoli do przodu, lecimy. Jeszcze teraz zaczynając te, ten temat od użytkownika Eurowizon, który zapytał się, no pisał o temacie rozmiaru dłoni i przedramienia, jakie to ma, czy to ma znaczenie, czy nie i tak dalej. Właśnie pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie, bo fajny to jest temat do poruszenia generalnie, bo w tym sporcie to są różne te opinie, różne kontrowersje, znaczy kontrowersje, różne argumenty za i przeciw. Ja bym powie-, ja mówiąc moim zdaniem, patrząc na moje sty-, na moje doświadczenia z walki, na perspektywę trzeciej osoby, jak oglądam, to wiadomo, jeżeli będziemy oglądali stopkę zawodników, gdzie oni mają potężną siłę generalnie, no to wtedy rozmiar można powiedzieć, że ma znaczenie. Patrząc na Laletina, który Ma dwa metry wzrostu i przedramię kurna bardzo wysokie, gdzie jak już dopnie ten zamek, to jest kurna przechlapane cokolwiek zrobić. Bo kiedyś to wiadomo, jeszcze low handem to dało się jako tak na górze wejść, tak jak Hermes to zrobił, ale teraz to kurde z nim jest ciężko. Ale ogólnie mówiąc, no właśnie dobry, dałem od razu przykład Hermesa, że mi przykładowo nie do końca to ma znaczenie, ponieważ jeżeli masz bardzo mocną dłoń, czyli masz mocny zamek, masz mocną pronację i masz back pressure i bok mocniejszy, w sensie to generalnie, jeżeli tu, tą sferę masz mocniejszą od osoby, która ma jakby większą dłoń i, yy, i dłuższe przedramię, to wtedy jesteś w stanie go pokonać, więc yy, mówiąc tak dokładnie, rozmiar nie, nie, tutaj niekoniecznie ma znaczenie, jeżeli mówimy o sile. Bo wiadomo, że yy, mechanicznie dłuższa dźwignia ma zawsze, yy, ten, zawsze jest silniejsza. Ale jeżeli mówimy o, sił, o siłowo tutaj w tym sporcie, to generalnie ten, który zdobędzie górę, czyli tak naprawdę jest, zdobędzie zamkiem i pronacją i kapem, to tak naprawdę to on jest na zwyciężonej pozycji. No właśnie przykładowo podałem Hermesa. Można, na, jeśli chodzi o, o rozmiar dłoni, czyli grubość i tak dalej, można podać przykład ludzi, którzy pokonali tego chłopa, który ma gigantyczną dłoń, co jest znany z tego, że gniecie arbuza dłonią. Tak, dam go film, filmik, jak on to robi generalnie. Nies- to jest niesamowite, ale to tylko też pokazuje, że da się taką osobę pokonać, która ma wielką dłoń, tylko trzeba po prostu być mega silnym i silniejszą też dłoń mieć i też ramię całe. No, trzeba by, aby się przebić i wygrać. No i tak jeszcze tak dodając generalnie argument. W tym sporcie tutaj właśnie też chodzi o siłę i technikę, w zależności od tego, jaką techniką walczymy. Jeśli chodzi o podejście pod rozmiar y, przedramienia i dłoni. Bo wiadomo, że jeżeli ktoś ma grubszą dłoń i tak, i tak dłuższą dźwignię, to wiadomo, że mechanicznie będzie mu prościej zajść. Ale jeżeli ktoś ma siłę w tych kwestiach, które kontrują to, y, te uderzenia, na przykład w hak, no to wtedy wiadomo, a, to wtedy wiadomo co jest. A jak góra na górę, no to głównie zamek, y, nadgarstek, palce, pronacja, no i back pressure z bokiem. Bo wiedzieliśmy na przykład, no tak jak, jak dałem przed Hermesa. Hermes zatrzymał go back pressure i zamkiem. Wiadomo, był faulowany, bo kurde, on walczył o tą górę i był na skraju y, poduszki, żeby w ogóle zdobyć tą górę tutaj o zamkiem. Bo na taką osobę trzeba bardzo mocno walczyć zamkiem. Mogę nawet, nie wiem czy nawet nie mogę siebie dać jako przykład y, do tego argumentu. Tak jak ja miałem walkę na lewą rękę z Dimitro Muziejko. Y, pie- pierwszy raz walczyłem z nim dwa lata temu. Dwa? Nie, rok temu. Nie, teraz. No.
To było w dwudziestym czwartym roku, więc prawie dwa lata temu, bo to było w wakacje. Pamię-, yy, pamiętam, że miałem z nim walkę, to przykładowo za pierwszym razem jak trafiłem go, to walczyłem na górę, to po prostu go wyłapałem tutaj zamkiem i pronację i wyszedłem. Drugim razem nie mogłem górą zrobić, więc wkręciłem się w hak. Czyli po prostu skontrolowałem jego dźwignię poprzez wkręcenie się. I pamiętam, że wtedy miałem kontuzję supinatora, bo mi bo no, nadpiło za mocno, ale wygrałem z nim wtedy. A, a kolejnym razem trafiłem go rok, w poprzednim roku w wakacje też w Gd-, w Gdańsku, w tym samym, na tych samych zawodach, tylko że dal-, kolejnej edycji. To już to tylko wyhamowałem tutaj w pasach, tu na zamku i na nadgarstku, więc, więc niby miało dłuższą dźwignię, niby miał dłu-, większą dłoń definitywnie ode mnie, ale jednakże ta siła tutaj w zamku i w pronacji i nadgarstku wytrzymała u mnie, więc czy rozmiar ma znaczenie? Na, to po, na wysokim poziomie tak, na naszym też, jeżeli, ale to zależy też od siły. Nie da się zero-jedynkowej według mnie odpowiedzi tutaj dać, bo to w-, zależy od wektorów, gdzie mamy moc, mocną siłę. Wie-, Przecież wiadomo, przykładowo, przecież mamy wysokiego naszego Kamila Jabłońskiego, który ma długo dźwignię i też, ale wali w triceps, więc też ciężko też to skontrolować generalnie. Alex też ma też ciekawe dźwignię. Alex Hurdew oczywiście mówię. S-, je-, jest wiele osób, które mają faj-, fajne dźwignie generalnie i to zależy też jak to, jak to jest wykorzystywane, jak się na to walczy, więc nie umiem zero-jedynkowej odpowiedzi dać na to, bo jest bardzo dużo szczegółów. Właśnie na biomechanika, dźwignia, siła w danym wektorze, czy tu w zamku, w młotku, back pressure, pronacja, nadgarstek, czy w boku nawet, czy jeszcze po prostu, że walisz od razu w bo-, bocz, bok tutaj. Tutaj akurat <laughs> zrobiłem, e, e, jak ruch, e, Todd Hutchinsa, ale ogólnie jest dużo wektorów, które ma znaczenie i ciężko mi uznać, e, powiedz, odpowiedź tak lub nie, czy ma znaczenie, czy nie ma znaczenia, bo jest dużo przykładów, generalnie ma, m-, może mieć znaczenie, ale to wszystko zależy, wiadomo, od siły. Tak samo jak z techniką, że technika kontruje jedną, drugą, trzecią, ale to wszystko tak naprawdę zależy od siły, czyli przykładowo, że niby low hand top roll kontroluje haka, ale jeżeli ktoś ma mocny nadgarstek, mocną supinację, to tak naprawdę może skontrolować low hand top rolla. Tak samo press, że niby, y, press kontruje, wiesz, biomechanicznie press kontruje top rolla, ale jeżeli ktoś ma silniejszego top rolla, to skontruje pressa. Tutaj nie da się zero-jedynkowo, bo to trzeba popatrzeć dokładnie do czego, bo jeżeli biomechanicznie, tak, wtedy ma znaczenie. Jeżeli mówimy siłowo i perspektywa techni-, technik i tak dalej, nie. Trochę czasu mi zajęło takie wyjaśnienie, ale to jest taki pierwszy temat, taki luźniejszy, który chciałem po-, y, powiedzieć. A teraz y, prze-, główna przerwa, y, no, główna przerwa, <laughs> ta główna przerwa, główna seria młotka trzymania. Oczywiście naszym trenerem będzie stoper.
Generalnie, co mogę wam powiedzieć, to nawet spoko seria, w sensie fajnie odczułem to, troszeczkę młotek zaczął mi się rozciągać na prawą. Czułem, bo generalnie, nie wiem czemu generalnie, na ciężarze jakoś zamek i młotek, jeśli chodzi o czucie nerwowe, to jakoś w lewej lepiej wychodzi, a za stołem zamek za-, jakoś jest silniejszy na prawą. <laughs> Specy-, specyficzna sytuacja generalnie, ale powiem wam, że jest spoko. Już nie odczuwam bu-, e, takiej troszeczkę bóli po sparingu, bo jednak faktycznie po półtorej miesiąca niesparingowania odczuwałem tam bóle w tych miejscach, gdzie Matti najbardziej uderzał mnie tym bokiem, kurna, tym rotatorem najbardziej, tym tak porąbanym tu. I porąbane to jest jak, jak, jak mo-, jaki można mieć kurda bok. Ja, no widzisz, napra-, widzicie, ja mam, ja mogę mieć fajny back pressure, mogę mieć fajne pronację, mogę mieć jako tako zamek, nadgarstek dalej, ale jak ktoś ma bok, kurna, trzaśnie mnie w tu, koniec, kurna. Ale nie, fajne, piętnaście sekund, osiemnaście kilogramów. Myślę, że to da, że da się to wyszlifować fajnie, bo czułem kontrolę fajną tutaj w zamku. Zamek mi nie padał. Patrzyłem często tutaj na zamek, bo prawie mam nawyk, żeby przepinać zamek i trzymać go tak. To jest takie, wiecie, mam trochę taki nienaturalny ruch, że nisko nie mogę dać, ale mogę dać mega wysoko tutaj, o widzicie, i mam zamek, kurde, o tak o, że mogę tutaj tak zdobyć nawet. Także no, zamek w miarę okej trzymał. Też wiadomo, u mnie dużo presja jest na młotku i wiadomo, że ciężko generalnie yy, czasem utrzymać ten kąt, że niby tutaj wszystko trzymasz super, ale tutaj czasem się może trochę rozciągnąć, ja muszę bardzo tego pilnować. Także fajna seria, przechodzimy do pronacji z młotkiem i myślę, że do dru-, kolejnego tematu. Przeanalizowałem sobie sparring generalnie mój, w sensie wiecie, yy, u Mateusza w jego klubie tam w Lublinie. No i generalnie po odczuciach i po fi-, yy, perspektywie trzeciej osoby czu-, widzę i czuję, że nie jest aż tak źle generalnie u mnie z formą. Trochę się utrzymało, t-, trochę spadło, no wiadomo, troszeczkę procentowo w mięśniach spadło, bo e, wiadomo, jak nie sparinguje się, czy nie ma takiego bodźca od sparingów, to trochę ciężko utrzymać to wszystko generalnie.
Ale najbardziej odczu-, fajnie odczuwałem nadgarstek w paskach, że nie otwierał się. Wiadomo, bez pasków to mnie palce troszeczkę odstawały w niektórych momentach, ale tak to fajnie wszystko w miarę trzymało. I myślę, że generalnie jeżeli nabrałbym dobrą formę w tym okresie takim ciekawym, to może być to, że może, by, może być fajna forma na dalsze zawody, tam dalsze, dalsze, bo teraz to co będzie, to myślę, że myślę, że troszeczkę w-, będzie wyższa forma niż była, ale to będzie taka, która będzie, będzie me-, mega zadowalająca z-, dla mnie, o ile mi się wydaje. A dlaczego o tym mówię? Bo myślę, że pojadę na Litwę, <laughs> tą co zawsze jest w Wilnie, bo na to, co było, miało być szóstego grudnia, nie pojechałem, ale to co teraz zawsze Pa-, Paweł Kalbarczyk, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, jeździ, to ja bym pojechał zobaczyć, jak tam jest. Myślę, że da się to ogarnąć, bo to jest w styczniu jeszcze, tam trzydziestego, pod koniec, trzydziestego pierwszego. Myślę, że da się coś przygotować z tą formą, trochę wagi też zbić na spokojnie. Myślę, że da się to ogarnąć ogólnie. Tam kategoria junior dwadzieścia trzy osiemdziesiąt kilo, więc tam może być generalnie mocno, ale dla mnie to będzie też do-, bardzo dobra nauka, bo na zawody trzeba, muszę jeździć, jeżeli chcę nabierać dobrze f-, formę i doświadczenie, jeśli chodzi o kategorię jeszcze młodą. Póki nie muszę tylko w seniorach startować, to trzeba korzystać tak naprawdę. Także zobaczymy, myślę, że, y, zbuduję fajną fo-, y, myślę, że zbuduję fajną formę, jeżeli się przyłożę do tego. I myślę, że będą fajne walki generalnie, bo aż taki słaby to mi się wydaje, że nie jestem, więc jeżeli tam dorobię jeszcze parę rzeczy, tak popracuję nad, y, tymi wektorami niektórymi. Wiadomo, że nie dodam bardzo dużo do tego, ale jeżeli trochę jeszcze popracuję, jeszcze pojadę na jakiś sparring, to myślę, że będzie git, git. A teraz do pronacji lecimy. Generalnie zrobiłem dwadzieścia kilo na piętnaście sekund w rozgrzewkowej. Fajnie to czułem, fajnie faktycznie tak czułem tutaj te, takie dopięcie tutaj w młotku, w sensie to, mam bark wtedy obniżony, tutaj tak trzymam tutaj pronację, młotek, tu, o, brachioradialis. I generalnie zastanawiam się, czy robić dwadzieścia trzy czy dwadzieścia pięć kilo. Pię-, skok pięć kilo może być mocny generalnie, więc no tutaj będę musiał bardzo mocno trzymać generalnie, tym bardziej moje kąty, żeby dobrze dopinać młotek tutaj, bo trochę czasem trzymam pronację, tylko i zapominam o kącie i on spada, spada, spada. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie generalnie. Myślę, że nastawię, na, spróbuję piętnaście sekund, ale nie wiem, czy tyle utrzymam, zobaczymy. Chcę dobić po prostu ten młotek trochę, tak, bo tak dawno nie dostał takiego wpiernicza, takiego od ciężaru samego, bo dla człowieka to wiadomo, że mi bok cały czas obrywa i tutaj miałem takie miejsce, gdzie ma, jak mi Mateusz bił bokiem, to tutaj mi tak waliło, tak. Więc tutaj trzeba tak naprawdę uważać z tym. No ale zobaczymy. Usta- będzie na piętnaście sekund, w sensie ustawię na dwadzieścia, żeby ustawić sobie pozycję i wyciągnąć. No ale myślę, że od pięt-, że od piętnastki będę działał, także dwadzieścia pięć kilo spróbujemy. No i lecimy.
Nie było piętnastu. Ajaj. Ale czułem, że zaczyna mi się młotek rozjeżdżać. Pronacja jeszcze jaka taka trzymała, ale młotek zaczął się rozjeżdżać. Podobnie pewnie będzie tak w prawej, bo na prawej ta, te, ta połączenie nerwowe z młotkiem mam kurde średnie, ale zobaczymy, jak to będzie. Ja pierniczę, ale to, to było mocne. No trochę mi się rozjechał ten młotek. Ale muszę czasem takie bodźce dawać, wiadomo. Wiadomo, mój basowo będzie y, trzymanie tego w kącie, ale tutaj tak co jakiś czas trzeba tak popracować. Ale tak spoko, fajnie. Napiszę L trzynaście, R piętnaście. No bo tam w trzynastej sekundzie mniej więcej się rozjechałem już, kurde, mocniej. Ale generalnie fajne odczucie, jak mi tak pron na pronację wali, ale kurde też młotek. Więc u mnie bardzo duży akcent jest na młotek, żeby on faktycznie trzymał tutaj, żeby się, no, na przykład nawet jak się rozjedzie tutaj, to żeby też tutaj trzymał. Bo wiadomo, ja często walczę w tą stronę, tą techniką, że tu walę i próbuję się tutaj wy wykaraskać stąd. Bo czasem, jak zauważyliście, ja, ja na tamtym sparingu w Lublinie próbowałem atakować od razu w top roll, ale byłem wkręcany. Od razu byłem wkręcany, więc u mnie to nie zawsze chodzi o to, że ja uciekam tylko dlatego, że po prostu uciekać. Tylko dlatego, że też tam mam siłę i ja, jak kontruję hak, to faktycznie to działa, bo jak, jeżeli ktoś ma mocniejszy kap i palce i supinację od mojej pronacji, no supinacja, no supinacja od pronacji, kurde, zlało mi się. Jeżeli ktoś ma mocny kap i supinację od mojej, od mojej pronacji, to skończę tak. I wtedy nie mam jak atakować, bo nie mam mocy w tym, w tym ruchu generalnie. Dlatego ja uciekam często, w sensie uciekam. Oddaję coś, żeby coś zyskać, jak Devon mówi. Mimo te, tego jego kontrowersji, to niektóre lek to wiele lekcji można przyswoić na bank od tego człowieka, że nie, nie zawsze warto brać to, co się, odda co się oddaje. I, i tutaj akurat fajnie to wykorzystuję, że oddaję bok kosztem tego, że mogę to wyciąg wyciągać. I wiadomo, jeżeli zablokuję się tu, to ciężko mnie tutaj wbić, no, je, no a jeżeli ktoś zrobi mi flopem, no to ja mam problem, no to wtedy wiadomo, że mam problemy. Tak, tak jak z Bartłomiejem Chmielewskim, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, jak na sparingach walczymy, to on tym flopem i set pressem wali mi tak, kurde. No i tutaj tak go trzymam. Musiałbym go bardzo obrócić, żeby on był tak, żeby on nie mógł bić, a ja go do, dopuszczam do tego, bo niestety nie mogę się jeszcze wkręcić, bo inaczej nie może, może wkręcić.
No kurde, generalnie ciekawie z tym. No to co teraz? Coś, co się naprawdę, no mówię, mówię wprost, nie chcę robić, ale muszę robić, bo to jest esencja naprawdę. Esencja armwrestlingu, czyli bok. No to co? Jazda. O co chodzi? Teraz robimy bok. Zrobiłem dwie serie wstępne, generalnie jak na razie jest ok. Jeszcze będę jedną robił tylko po, powtórzeniowo później i trochę trzymania. No i potem będę robił sta-, e, trzy, serię jeszcze jedną trzymania i będzie potem ostatnia seria trzymania, to będę wam pokazywał tą ostatnią. No i, gene-, i generalnie czuję to w miarę spoko, w sensie robię to bardziej taki ruch, że stąd zaczynam i zaczynam tak spychać tu i tak też troszeczkę chcę klatę aktywować, że tu robię ruch, tu i też trochę barku dodaję, żeby to była ta rotacja wewnętrzna tutaj, czyli takie przy-, przepychanie po centrum i tu, w tą stronę. No bo tego ruchu głównie, tak naprawdę mi się wydaje, że głównie brakuje, żeby mieć ten mocny u mnie bok, żeby chociaż on do mnie choć chodził dobrze, a nie od razu odpadał. Myślę, że, to, że, wypracu-, że z dłuższym czasem, w dłuższym terminie to dobrze wypracuję, tylko żeby z głową to robić i dobry, z dobrym planem działania, jeśli chodzi o ćwiczenia, żeby ani nie przeforsować, ani też nie dawać daleko, żeby był bodziec, wiadomo o co chodzi. Myślę, że, tak, że takim tokiem myślenia m-, m-, zyskam więcej na bank, żeby, żeby też tak umieć to roz, roz, przeanalizować, żeby nie było takiego czegoś, że ja kurde przemęczę przyczepy kurne i trzy dni nie mogę nic ro-, nie mogę żadnego treningu robić, bez przesady. Bo to już kurde, w sensie da się tak do tego zaadaptować, ale to no ja u siebie jakoś tego nie potrafię zbytnio, ja wolę właśnie w ten sposób. Wiadomo, że ja trochę poczuję to dzień max dwa, ale jakoś u mnie ta regeneracja idzie w miarę sprawnie, więc myślę, że na spokojnie. Tylko teraz tutaj z głową zrobić, używać tej rotacji barku też, bo też u mnie te rotatory się często pompują mocno. Pewnie dlatego, że muszę jeszcze je przećwiczyć mocniej, żeby ta rotacja wewnętrzna tutaj była spo-, była lepsza. I myślę, że to jest do ogarnięcia, także lecieć do przodu powoli. No i co? Widzimy się w ciężarze głównym. Przy, przy... Widzimy się przy serii głównej. Tutaj teraz odczułem, o tutaj o, faktycznie. Mocne, mocne.
No, ciężkie trochę serie. W sensie wiem, że jestem w stanie, ale chcę trochę zapasu zostawić. Chcę na full full walić, żeby nie no, aż takiego przeciążenia, ale o kurde, no czuję łokieć. Dobra, lecimy z, teraz do dłoni. Lecimy generalnie z nadgarstkiem. Palce nie zrobię, bo, nie, bo trochę czas goni, jednak troszeczkę mi się to przedłużyło. Te przerwy i to wszystko robienie. Mamy nałożone dwadzieścia trzy kilogramy generalnie, więc lecimy ciekawie. Myślę, że trochę czasu utrzymam. Będę liczył, bo mój telefon się ładuje generalnie, no bo tak jak mówiłem, trochę nie współpracuje. No ale myślę, że do, policzę na spokojnie. Będę czuł, że powoli będzie mi się tak otwierać, tak sam, samo z siebie, wiadomo, przez ciężar. No to wtedy będę odpuszczał generalnie. No ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Ja już zdejmę lewy rękaw. Tak to wygląda generalnie. Nie wiem, nie zobaczymy, jak to forma będzie. Ale no, będzie ciekawie. Trochę słabiej niż lewa. Zaskakująco, ale ciekawy generalnie. No na bank powyżej dwunastu sekund było. Tam w lewej ręce trochę więcej. Ale podsumując generalnie trening. Trening wyszedł spoko. Fajne obcią- obciążenie przy przyczepu, młotku, nadgarstku. Także, no i wiadomo, pronacja zamka fajnie popracowane. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie pomysły, jakie mam poruszyć w czasie filmów, to dajcie znać w komentarzach, to się wypowiem w następnych filmach, o jak ja sądzę na ten temat i tak dalej, co myślę i jak to mi wygląda. Jeżeli Wam się podobało, to wiecie co. Łapa, sub, koment, jedziemy z odcinkami. Trenujcie, nie poddawajcie się, niech Bóg was błogosławi, trzymajcie się, na razie, cześć.